Prawie morze, a jednak nie morze, bo jezioro i to, widzicie, i to też nie jest Finlandia, chociaż ten las, który mnie otacza, no wygląda bardzo podobnie jak w Finlandii. Ten słupek czerwony to granica z Rosją. Witam was serdecznie, siemano, siemano, z tej strony Mexicano. W piątek was powitano, a pewnie jest już niedziela i tak dalej, i tak dalej, jak to zwykle bywa. Więc jeszcze raz witam was serdecznie w weekendowych przygodach meksykańskich. Jesteśmy niedaleko Wisztyńca. Niedaleko Wisztyńca, gdzie to Wisztyniec nasz graniczy z Rosją. Wisztyniec położony jest na Litwie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Las piękny, powiem wam, że las jest przepiękny. Zobaczcie, jak piękny i stary. I dzicz. Dzicz, a w dziczy my. Już rozkokoszeni, jak widać. Parking legalny, parking darmowy. Jest tu miejsca w ciul. Będą oczywiście, jak żeby inaczej, poszukiwania, no bo co innego Meksyk może robić w takiej dziczy. A dlaczego aż w takiej dziczy? Bo tu, słuchajcie, jest zasięg bardzo słaby, a jak już jest, to tak to jest wykombinowane przez Rosjan, że łapie tutaj, mimo że jesteśmy na Litwie, rosyjski roaming. I wtedy się becyluje, oj się becyluje, szybko się kasa nalicza dla każdego, więc powyłączaliśmy w ogóle internety i tak naprawdę jesteśmy unplugged, unplugged. Inni ludzie, no tutaj widać, korzystają z internetu, ale jak oni to robią, tego to ja nie wiem. I nie będę ich się pytał, no bo i tak nie mamy żadnej karty litewskiej, więc i tak to nie, to był po prostu problem dla nas. Poszukiwania będą bardzo szerokie, ale zanim przejdziemy do poszukiwań, oczywiście będzie grill, będzie ognisko, no będzie wszystko, będzie palenisko. Ja się przejdę tutaj po tym piasku nawet z wykrywaczem, bo o, widzicie ten piasek cały, bo ponieważ aż tak zeszedł nisko poziom wody. No przepiękne miejsce, naprawdę jeszcze raz wam mówię, no przecudowne. Pogoda tak jak było, słuchajcie, przez 2 dni w Suwałkach upalnie i gorąco, normalnie skwar. Tak po południu jest właśnie tak o jak teraz. I nie uwierzycie, ale Po tym skwarze u nas zaczęło potem kropić i to dzisiaj. Właśnie jak wyjeżdżaliśmy, tylko nie nagrałem już tego. Natomiast teraz pogoda się uspokoiła i jest po prostu pochmurnie, ale całe szczęście nie pada. Patrzcie, tam ktoś chyba też pali ognisko, oni są pewnie z Litwy. Także wszystko na luzaku, wszystko na spokojnie, nikt nie wlepi mandatu, nie trzeba się będzie przejmować kontrolą jakąś i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Co jeszcze wam chciałbym pokazać? No wzięliśmy do testów nowe, nowe, ciekawe rzeczy, które znajdują się już tu w samochodzie i jest to tak. Grill, ponieważ nasz grill jest bardzo duży, postanowiliśmy wziąć taki jakiś malutki grillek. Wygląda jak stół do piłkarzyków, ale to nie jest stół do piłkarzyków, to jest grill, który jest o wiele mniejszy i który mamy zamiar zabrać ze sobą, o ile się sprawdzi, jak będziemy jechać w stronę Finlandii, bo nie wszędzie będą, wiadomo, miejsca na grillowanie, czy też na ognisko. Nie na każdym kąpielisku. Więc przetestujemy go tutaj dzisiaj. Ja go jeszcze będę musiał dzisiaj tu składać. Ciekawe, czy ja mam śrubokręty ze sobą. Drugą rzecz, jaką chcę wam pokazać, to kupiliśmy też dzisiaj poduszki. Poduszki do spania. Poduszki do spania, które są takie dziwne, powiem wam. Te woreczki mi się przydadzą. O te o, na różne dziwne rzeczy. Te poduszki są takie fajne, że one niby zajmują mało miejsca, ale jak się je otworzy, co też jedną ręką nie będzie zbyt prostym zadaniem dla jego, to one trochę się powiększają. Dobra, słuchajcie, zrobimy to tak po prostu. Musicie mi zaufać. O! Tak wyglądają te poduszki, one są takie zrulowane i tak dalej, ale po pewnym czasie, po rozłożeniu tej poduszki, ona nabiera właściwych kształtów, powiedziałbym się, tak jakby samoistnie napompowuje. Więc przetestujemy też takie poduszki. No, nie wiem, nie są drogie, kupowane w Action chyba. Więc takie rzeczy, dwie poduchy są. Będziemy testować. Tak jak wam mówiłem, powoli, naprawdę powoli, a właściwie już powiedziałbym raczej szybkimi krokami szykujemy się na Finlandię. Skodzina już chyba wszystko zrobione, co mogłem zrobić w Skodzinie. <laughs> Jeżeli nie wygadać, coś się zepsuje, to będzie to rzecz, której przewidzieć nie można. Także tyle na razie ode mnie. Musimy się zająć sobą. Tutaj mamy małe paleniseczko, małe, małe ogniseczko wśród takiej przyrody, natury. Trochę coś tu już Iwona naciągała. Desek? Skąd ona deski wzięła? To jestem ciekaw. Takie małe paleniseczko, więc ognisko też nie będzie zbyt duże, a tu też testujemy sobie Hamak. Hamak do odchamienia się. Hamak do odchamienia się, który też przeleżał u nas chyba z rok i tak naprawdę chyba kurde raz użyliśmy, bo zazwyczaj albo się nie chce, albo pada, albo coś. No ale tym razem hamak też zawisnął, także takie oto obozowisko macie okazję zobaczyć z pięknym krajobrazem. Oczywiście, jak żeby inaczej, Oktawia stoi tak ustawiona, żeby można było widzieć leżąc z okna jezioro i granicę litewsko-rosyjską. No i co tutaj jeszcze można robić? Na pewno pogrzebię trochę w wodzie. Nie liczę tutaj na żadne jakieś wielkie znaleziska, ponieważ tu nie ma pomostów do skakania i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale może coś tam trafię, może coś tam szarpnę. Raczej będę się skupiał na wypoczynku, bo jeżeli nie będę szukał, to będę się obżerał i leżał i <laughs> ona też będzie leżeć. W telefonie nie pogrzebie, ale spędzimy tylko jedną noc do jutra, a jutro prawdopodobnie, chociaż niekoniecznie, przeniesiemy się w inne miejsce, bardziej może trochę cywilizowane. A teraz słuchajcie, no cóż wam mogę powiedzieć. Tyle ode mnie na wstępie. Muszę zrobić takie jeszcze, o, to będzie wspaniałe ujęcie. Uśmiech. <laughs> No, o, złapał. To będzie może na miniaturkę filmu. I tyle, słuchajcie, ode mnie. No cóż mogę. Zajmiemy się na razie sobą. Na pewno poskładam tego grilla. Powiem wam, czy trudno, czy łatwo, czy nie, czy tak. A potem co się będzie działo, to się nagra. Co się nagra, to będzie, a co się nie nagra, to tego nie będzie. Pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się. Dobra, słuchajcie, zrobiłem wam unboxing tych poduszek, właściwie to jednej. O tym, jak się spało, to będę wam mówił jutro rano. A teraz zrobimy unboxing tego stołu do piłkarzyków, czyli grilla. Jest pudełko, puste w środku, zawartość wyciągamy. Ponoć w komentarzach mi piszą, że fajnie jest, bo właśnie tego grilla można schować z powrotem do pudełka po używaniu. Miejsca za dużo on nie zajmuje. Wielkość, jak widzicie, taka. Taka wielkość, jest jakaś kratka. Na razie włożymy tą folię do pudełka. Nóżki, nóżki i to moim zdaniem jest fajne, że te nóżki to się rozkłada, tak. Sam to pierwszy raz robię. A, i to opada. I kurde, co śmieszniejsze, dzięki tym nóżkom, o, to ja go nawet nie muszę go skręcać. <clears throat> On jest już gotowy. Dzięki tym nóżkom, słuchajcie, można grillować na stole. Raczej tutaj chyba się nic nie przypali pod stołem. Siatka jeden poziom ma. Taką siatkę mamy i mamy jeszcze coś takiego.
Dokładnie powiem wam, a i miskę. I miskę, którą można wyjąć, czy jej wyjąć nie można. Można, na pewno jakoś można wyjąć tą miskę. Tylko czy ja ją teraz wyjmę? Nie wiem, co jeszcze do czego służy, kurna. Nie wiem, do czego służy to. I nie wiem, jak wyjąć miskę, ale jak się dowiem, to wam już pokażę, jak to skompletuję. Wychodzi na to, że to tak, a nie inaczej ma wyglądać. Dla mnie nadal jest tajemnicą ta w środku siatka druga. Czy ten grill nam się sprawdzi na wyjazd na Finlandię? Prawdopodobnie tak. No i to co to jest? O co chodzi? To leży tu. No więc jak leży tu, to chyba tak ma leżeć, no bo to jest za luźne, żeby gdziekolwiek to wsadzić. No nie ma opcji innej. Nie widzę innej opcji. Wyjąłem też ten pojemniczek. Po prostu chyba tutaj się wrzuca ten węgiel, czy też... No jestem bardzo ciekaw tego czegoś. No ale no to jak nic nie wykombinuję, to po prostu najwyżej się to przepali. A tak się zakłada tą siatkę i grillek jest gotowy. Więc będziemy go rozpalać. Szybka wyprawa po drzewo i czy nie ma kleszczy? Widzicie tego podróżnika tutaj? Są kleszcze, ale my jesteśmy popsikani, a mimo tego i tak on się tutaj sobie wbił i to jest na 100% kleszcz, którego trzeba zabić. Czy gdzieś jeszcze na nodze mam jakiegoś kleszcza? Trudno mi powiedzieć, ale jednego gościa już mamy i nie pomogły skarpetki, nie pomogły psikania, ale jeden jest. Co do grilla, słuchajcie, to grill się rozpalił i tak to teraz wygląda, proszę bardzo. Tak to teraz wygląda. Tak to się wszystko pali, a ten dalej łazi. A to są oryginalne oscypki z Zakopanego. Nie pytajcie, skąd je mam, bo i tak wam nie powiem. I będą też grillowane. A zanim to się zgrilluje, ja może spróbuję, może zdążę, może mi się uda poszukać na plaży, normalnie na plaży, bo tu woda, trochę wody odeszły i na plaży zrobiło się więcej miejsca. A w ogóle znalazłem, jutro wam pokażę taki sztosik miejsca na spacer tam dalej, a ten kleszcz dalej cały czas po mnie idzie, wiecie? Bez kitu, zaraz go zdejmę. Takie fajne miejsce wam jutro pokażę z widokami, z plażą, jak nad morzem. W szoku sam jestem, ale to już dopiero jutro. Bajo! Będę szukał i jadł. Pojedzone i zostaliśmy się sami. Będę penetrował tu ten cały brzeg. Kurna, jest sporo tego, bo patrzcie, cały czas tu wszędzie była woda, więc jest szansa, że może coś wygrzebiemy. Ja już trochę grzebnąłem i co wygrzebałem na razie, to jest takie coś. Jakiś śmieszny stary kluczyk, nie wiem od czego. I oczywiście coś na rybkę. Więc będziemy sobie tu na legalu grzebać po plaży wzdłuż, w jedną stronę, jutro może w drugą. W wodę na razie nie wchodzę. Trochę duża fala, Trochę mi się nie chce, przynajmniej na razie. Jest dzisiaj piątek, jestem po... Wiadomo po czym, po ciężkiej pracy fizycznej. Trochę zawiewa, no ale mam nadzieję, że będziecie słyszeli, co znajdę. Sam grill się sprawdził, jest całkiem dobry. No minus jest taki, że ta siatka nie można, nie ma poziomów. Wszystko jest na tym samym poziomie, na tej siatce nie ma, ani nie można zwyższyć, ani zmniejszyć tej siatki, no na wysokość do paleniska to jest minus. A sam grill no całkiem przyzwoity. Też boję się o tą siatkę, że ona może długo nie wytrzymać. No ale i cena tego grilla, no słuchajcie, chyba 20 czy 30 zł, coś takiego. Już nie pamiętam. No, ale jeżeli wytrzyma, to najprawdopodobniej pojedzie z nami na Filipiny. <laughs> Na kurwa, na Finlandię. Także zabieramy się do grzebania w ziemi. No i z dziurki wygrzebaliśmy pierwszą monetę. A co to za moneta? A to jest 50 kopiejek. Kurwa, czajcie? 50 kopiejek, ale jakich ładnych. Zobaczcie, jest tu trochę wody. 50 kopiejek. Śliczne te kopiejki. Nie wiem, czy to jest CCP. Rosja, o kurna. To takich to ja jeszcze nie wygrzebałem. 50 kopiejek. Niezły początek. To tym razem kapsel. Mamy piękny kapsel. Ding ding. 28. O, piękna zawleczka, ale nie od mleczka. Dawno nie szukałem na plażach. W pewien sposób mnie to, powiem, rajcuje. Powiem wam, że mimo tego, że wieje, jest chłodno, dlatego nawet nie wlazłem do wody, bo jest chłodno, to efekty przy samym brzegu zaczynają mnie zadziwiać. Patrzcie, co teraz znalazłem. Nie wiem, co to jest. Chodźcie, wypłuczemy to i zobaczymy na żywo, bo sam jestem ciekaw, co to jest.
Czy to są stare kopiejki? Czy co to jest? Nie widzę. Tak. To są kopiejki. CCP, a jakież wielkie CCP. Ale jaki to nominał? Jedna kopiejka? Czy dwie kopiejki? No ale ciekawe. Ciekawe znalezisko, nie sądzicie? Z tej strony wody? Tam jest Rosja, nie tu. To pewnie tym razem jak na żywo to będzie jakieś gówno. Nie. <laughs> Mam ten szczęście do CCP. Słuchajcie, kurna. Jaka ładna. Tym razem to na pewno jedna kopiejka, więc tamto to też była jedna kopiejka. Nie wiem, czy widzicie przybliżenie, ale no lepiej się nie da. Spróbuję na ręku. Bardzo ładny stan. Który rocznik? 56. Popatrzcie, może się uda coś z niej zobaczyć. Piękny, piękny stan. Grzebiemy dalej. Powiem wam, że nie uwierzę. Normalnie radziecki raj. RR, brygada RR. Patrzcie, co tutaj jest. Patrzcie, co tutaj jest. Znowu jest jakaś moneta. <laughs> Jaka duża. No i widzę, że to jest już CCCP. A ile nominał? Piątka. Który mamy rocznik? Trudno mi, kurna, trudno mi spojrzeć na niego. 1961. Ależ kobyła. Ale jaki stan, kurna, no wszystko na niej widać, ale numer. Tego się, słuchajcie, wszystkiego bym się spodziewał, ale tego się nie spodziewam. A tutaj z tyłu za mną powoli, powoli zachodzi słońce. No to teraz na żywca. Ale tym razem to... O kurna, głęboko coś siedzi. Tym razem kapsel. Tym razem kapsel. A jest to kapsel takiej firmy. Nie wiem, czy widać, czy nie widać. Takiej firmy kapsel. No, nie zawsze są pieniędzy. Co tym razem nas tu spotka? Czy kapsel, zawleczka, czy coś jeszcze ciekawego na tej ziemi? O, to chyba będzie pucha.
Nie, to nie pucha. To kapsel zwykły. A może i nie? Chodź tu woda. No jak trzeba, to jej nie ma. Za długo będę czekał? Szybciej się dokopię do tej wody. To jest coś od kapsla. To znaczy to jest coś od alkoholu. Niestety, no, nie pykło. Ręce mokre. Widok przepiękny. A tutaj patrzcie, co się kryje. 5 centaj. Prawie na wierzchu. No trochę monet będzie. Nie są one wartościowe, ale sama satysfakcja ze znajdowania ich, nie mocząc się w jeziorze, chyba wisztyńskim, no już robi robotę. Jeszcze nie ma zachodu słońca. A tym razem wygrzewany w piachu piękny ciężarek. No, bajerka. Ale się wyhasam dzisiaj. No i mamy wentyl, jakiś fragment wentyla albo coś takiego, nie? <laughs> Niezła baja. A słońce coraz niżej i coraz tutaj ciemniej, ale widoki przepiękne. Przepiękne. I cały czas mnie bawi mnie ten kurde słupek czerwony. Tam jest Rosja, kurna, ja pierdzielę. I tak się to ciągnie i ciągnie i ciągnie. No i w tym całym rozgardiaszu, czy też śmietniku, dostaliśmy też łuskę. Mamy też i łuskę przestrzeloną. Po jakim naboju? Po jakimś pistolecie. Ale po jakim to ja nie wiem. A wy wiecie? 40, 48 na dole, dwie gwiazdki, a u góry dwójka, ósemka albo czwórka. Może ktoś wie?
Klucz! Klucz! To już drugi klucz! Do czyjegoż to serca te klucze tutaj ja zdobywam. Tym razem jakiś Favour. Favour. Znacie taką firmę? Favour? Bo ja nie znam. Nic, będziemy kończyć, bo trzeba rozpalić ognisko. A po poszukiwaniach tak spędzamy sobie wieczór. Ludzi, powiem wam, jest coraz więcej. I obawiam się, że te puste miejsce obok nas, które tutaj widzicie, będzie wcześniej czy później zajęte, a my sobie siedzimy przy ognisku, palimy je <clears throat> i patrzymy na jezioro albo na Rosję, jak kto woli, albo na przejeżdżające kampery.
Robi się coraz ciemniej, jak widać księżyc już świeci i zobaczcie, jak pięknie odbija się w tafli jeziora. A co słychać na naszym kempingu? Słuchajcie, ja bym to porównał tutaj do parceli. Parceli, które są darmowe. I zobaczcie, ile światełek dookoła. Nie wiem, czy będzie widać te światełka, a każde światełko to ognisko. I nie wiem, może się uda wam pokazać. Tutaj jedno, tutaj kolejne i tam w oddali jeszcze kolejne. I tych ognisk jest mnóstwo. I w ten sposób właśnie, słuchajcie, kończymy ten dzień. Jakże spokojny, jakże uroczy. No a widok, mówię, na łysego, no powiem wam, że przecudowny. Nie myślałem sobie, że Łysy zrobi nam taką fajną niespodziankę z tym odbijaniem się w tafli jeziora, które się powoli uspokaja, a tam w oddali zachodzi jeszcze słońce. Także chyba się dzisiaj pożegnamy i przywitamy się jutro. Mexicano na granicy litewsko-rosyjskiej w Wisztyńcu. Tyle ode mnie.